Dzień dobry Państwu, Łukasz Maciejewski, cykl już 23. odsłona cyklu To lubię, adresowana dla wszystkich tych, którzy nie lubią życia bez kultury, bez kina, bez muzyki, bez literatury, bez sztuk pięknych, którzy nie lubią codzienności nijakiej i niewzbogacającej właśnie o coś szlachetnego, co w intencji ma wzbogacanie naszego życia. A zatem już wiecie Państwo, czego nie lubię i o czym bardzo chciałbym mówić, żeby zarazić tych, którzy jeszcze swoją ulubioną ścieżkę życia nie rozpoczęli. A dzisiaj będzie bardzo dużo literatury i to różnych gatunków i dziedzin. Skupimy się na eseistyce, reportażach, biografach, książkach historycznych, bo dawno takiej tematyki nie było, ale rozpocznę od beletrystyki i takiej literatury, która sprawdza się zawsze, a w tym przypadku jeszcze jest to kryminał na wysokim poziomie, co nie takie częste. Małgorzata Sobieszczańska, scenarzystka filmowa, pisarka, wykładowczyni akademicka, napisała świetny kryminał Złoty Krąg, który czytając, miałem taką nadzieję, odkryje niebawem któryś z polskich reżyserów i sprawi, że z zaciśniętymi pięściami z nerwów i z emocji będziemy oglądali w końcu udany polski kryminał. Oby to była adaptacja tej powieści. Inna rzecz, ale również beletrystyka autobiograficzna. Tomasz Łubieński, jedno z najważniejszych nazwisk dla literaturoznawstwa, świetny eseista, recenzent, redaktor, ale także człowiek literatury właściwie w każdej z możliwych odmian i dziedzin, tym razem o sobie, o 80 latach spędzonych na niwie rozwijania i metodologii tego, co pozostaje transparentne, nie poddaje się jednoznacznemu opisowi i jednoznacznej ocenie, a jednemu i drugiemu swoje 80-letnie życie podporządkował Tomasz Łubieński. Jak rozumieć literaturę, jak kochać czytanie i jak pokochać siebie. O tym jest ta opowieść wydana przez Iskry, z innego pokolenia autor, ale właściwie o tym samym. Recepta na życie, czytać, dużo czytać, Ryszard Koziołek. O tej książce sporo się pisało, mówiło, dużego formatu wydarzenie, bo istotnie, jeżeli kochamy czytać, a czytanie, a wierzę, że Państwo podzielacie, skoro już oglądacie ten program, podzielacie moją pasję czytelniczą, to przewodnik taki jak profesor Koziołek jest przewodnikiem wybitnym, dlatego że wszechrozumiejącym, popierającym, towarzyszącym i nie atakującym tych, którzy w opinii wielu czytają złą literaturę albo wybierają nieprawidłowe ścieżki. Nie ma czegoś takiego. Każda ścieżka jest indywidualna, byle prowadziła do celu, a ten cel jest, bywa indywidualny również. Rzecz wyjątkowa, również z tego względu, że to ostatnia już praca jednego z najwybitniejszych polskich poetów, Adama Zagajewskiego. Opowieść o jego przyjacielu Józefie Czapskim, malarzu, eseiście, prustologu, specjaliście od Marcela Prousta, ale i postaci związanej z paryską kulturą, przekraczającej w zasadzie swoje czasy. Wspaniale w tej książce ułożonej z listów, z wierszy, ze wspomnień, pokazuje się Zagajewski po raz ostatni. Czapski był bardzo wysoki, najwyższy człowiek świata, to tytuł tej książki. Dzisiaj parę razy będę Państwu opowiadał takie prywatne wspominki, bo i z jednym, i z drugim z panów łączy się pamięć moja własna. To było nie tak dawno temu, parę lat temu raptem, już pandemia, siedzieliśmy przy wspólnym stole, kolacja w restauracji Mięta w Krakowie, w następującym gronie: Wojciech i Barbara Pszoniak oraz państwo Zagajewscy. Kilka godzin wcześniej poprowadziłem z Wojciechem Pszoniakiem spotkanie po seansie Korczaka Andrzeja Wajdy w cyklu Przywrócone arcydzieła w usytuowanym opodal Małopolskim Ogrodzie Sztuki. Pan Wojciech zaprosił mnie również na to niezwykłe spotkanie. Anturaż świetny, ale interlokutorzy jeszcze o wiele ważniejsi. I rozmawialiśmy o Czapskim. Być może tę książkę pan Adam Zagajewski miał już w głowie. Opowiadaliśmy o sile Czapskiego, o słabościach Czapskiego. To był wieczór, który częściowo upłynął właśnie pod kątem Józefa Czapskiego. Nigdy tego wieczoru nie zapomnę, również dlatego, że był, co kompletnie nikomu z nas nie przychodziło do głowy, wieczorem ostatnim dla mnie Ostatnim spotkaniem z panem Adamem Zagajewskim, w gruncie rzeczy pierwszym i ostatnim, bo wcześniej prywatnie nie mieliśmy okazji ze sobą się zetknąć, i ostatnim z bardzo ważną osobą w moim życiu, Wojciechem Pszoniakiem. Także na zawsze ten Czapski, Zagajewski i Pszoniak zostaną również i w takim wspomnieniu, a książkę Państwu serdecznie polecam, bo jest wspaniała. Polecam również reportaż z Sopotu Tomasza Słomczyńskiego, Sopoty. Wydawnictwo Czarne w swojej serii reportażowej opowieść o kurorcie, o mieście, o chyba najwspanialszym, ale i dla niektórych kontrowersyjnym mieście, z tego względu, że jedni mówią bogate, inni nowobogackie. A czasami wystarczy pojechać, może nie w lipcu, może nie w sierpniu, może trochę wcześniej, może trochę później, ale i w lipcu, i w sierpniu również, zboczyć z Monciaka. Niektórym odpowiada zresztą ta gęstniejąca atmosfera ulicy Monte Cassino, skręcić w którąkolwiek z bocznych ulic, żeby pokochać to miasto. Muszę Państwu powiedzieć, że ja pokochałem i czuję, że z wzajemnością. A ta książka przeprowadziła mnie w sposób wspaniały po ikonografii i historii bardzo skomplikowanej, blisko tysiącletniej historii Sopotu, jednego z najstarszych miast w Polsce, osad w Polsce. Burzliwe dzieje i wspaniała historia rozwoju tego miasta na początku XX i pod koniec XIX wieku, kiedy powstały te charakterystyczne dla Dolnego Sopotu kamienice, które cieszą nas do dzisiaj i właściwie żaden z kurortów nie może się pod tym względem z Sopotem równać, ale i opowieści o wizytach Marii Skłodowskiej-Curie, Henryka Sienkiewicza, o kasynach, o awanturach, o romansach i o trudnej historii wojennej i powojennej tego miejsca. Sopoty bardzo serdecznie polecam, Tomasz Słomczyński. Podobnie jak polecam opowieść o wodzie. Tytuł Woda, wiele mówiący, nie ma lepszego czasu dla takiego reportażu jak dzisiaj, kiedy tej wody zwyczajnie na świecie zaczyna w sposób poważny brakować, a wszystko na to wskazuje, że będzie to problem globalny, problem cywilizacyjny. Koniecznie również i na tę pozycję zwróćcie uwagę. Dwie historie feministyczne, jedna wydawnictwa Czarnego, druga z WAB, Feminizm XX wieku. I tutaj właściwie niewiele trzeba dodawać. Judith Butler, która jest papieżycą, ikoną feminizmu, napisała na okładce wykorzystanym w tak zwanym blurbie Ta książka dowodzi, jak za pomocą feministycznej filozofii można wyzwolić nasze podstawowe koncepcje etyczne z okowów patriarchatu, kapitalizmu i państwowego rasizmu. Jest to wybitne i obiecujące dokonanie. Natomiast Weronika Murek, obiecująca pisarka, w książce Dziewczynki pisze eseje krótkie, wnikliwe, także nienaganne literacko, o właśnie wyzwalającej się kobiecości. Ze znaku Życie i śmierć, Wielka Księga Pytań. Księga jest rzeczywiście dosyć potężna i jest to próba opowieści i odpowiedzi na pytania, dlaczego żyjemy tak długo albo tak krótko. Co się dzieje, że te ramy są określone dla niektórych gatunków takie, dla innych inne, inaczej dla muchy, inaczej dla żółwia, jak wiemy, i gdzie w tym wszystkim jest człowiek. Jeżeli lubimy zadawać sobie takie pytania, nie przeoczmy tej pozycji. Podobnie, jeżeli coraz popularniejsza kuchnia japońska zyskuje nie tylko fanów kulinarnych, ale także koneserów wśród tych, którzy tego typu jedzenie tworzą, powinni skusić się na literacki ramen, czyli domową kuchnię japońską, techniki i porady, jak gotować, żeby było tak jak w Japonii. No i na koniec dzisiejszego spotkania jeszcze literatura historyczna. Cztery w sumie tomy, ale dwóch autorów. Paweł Jasienica i kontynuacja serii wznawianej przez wydawnictwo MG, Polska Jagiellonów i opowieść o Annie Jagiellonce, czyli ostatnia z rodu. Wspominałem Państwu w poprzednim spotkaniu, kiedy ukazały się pierwsze tomy z tej serii, że od czasów Jasienicy mam takie poczucie o historii Polski i może Gołubiewa, nic sensowniejszego niestety nie powstało. Natomiast jeśli mowa o starożytności, oczywiście pamiętamy o Tadeuszu Kubiaku, natomiast Aleksander Krawczuk to była ta postać, dzięki której starożytność w wersji pop, i jest to komplement, pojawiła się w wielomilionowych czy wielusettysięcznych nakładach. Iskry właśnie wznowiły Rzym, Kościół, cesarze oraz Rzym i Jerozolima. Profesor Aleksander Krawczuk był gawędziarzem, potrafił wspaniale o kulturze starożytnej opowiadać i cieszyć nas tymi opowieściami. Bardzo cieszę się z tych książek i na zakończenie spotkania, skoro opowiadałem już o Zagajewskim, szczęście Łukasza, czyli te momenty, w których czułem się i czuję się naprawdę wyróżniony, że mam okazję, czy miałem okazję spotykać w swoim życiu naprawdę niezwykłe postaci. Jedną z nich był na pewno profesor Aleksander Krawczuk. Były to moje lata jeszcze studenckie. Współpracowałem wówczas, to były moje pierwsze teksty z pismami filmowymi, ale również z Teletygodniem, bardzo popularnym po dziś dzień magazynem, i Teletydzień wówczas zamawiał u mnie na przykład, popularne w telewizji były powtórkowe albo oryginalne prezentacje czy to filmów fabularnych w rodzaju Kleopatry, czy seriali telewizyjnych, których kanwą była starożytność. Od czasu do czasu, powiedzmy raz na kwartał, Teletydzień zamawiał u mnie rozmowę z profesorem Aleksandrem Krawczukiem. Studiowałem w Krakowie i chętnie się podejmowałem tych wyzwań, bo byłem w raju. Pan profesor zawsze spotykał się ze mną w hotelu Grand w Krakowie, zawsze w określony dzień i to był dzień specjalny, ponieważ raz w tygodniu dżentelmeni krakowscy pod krawatem, profesorowie Uniwersytetu Jagiellońskiego, emerytowani, myślę, że najmłodszy z nich miał około 80 lat, 75 lat, mocno starsi panowie, spotykali się w hotelu Grand, w sali restauracyjnej, żeby przegadać sprawy, żeby opowiedzieć, o czym piszą w gazetach, porozmawiać o życiu, o polityce, myślę, że nie o starożytności, przy ciastku, przy kawie. Chyba były to czwartki, godzina 12 i było to naprawdę zastanawiające i piękne. Tak nie z tej ziemi i tak wzruszające, że styl tych panów, ich ubiór, ich klasa, podejrzewam, dla mnie, obserwującego to z boku, czekając na, aż się skończy to godzinne bodaj spotkanie, dawało poczucie, że jestem na swoim miejscu, skoro mogę obserwować i uczyć się, jak można elegancko żyć. A potem już był pan profesor, który o starożytności wiedział absolutnie wszystko. Wystarczyło, nigdy nie ustalałem z nim, o czym będziemy rozmawiać i na pstryknięcie palcem mówiłem temat, a pan profesor naprzeciwko tego tematu wychodził z datami, z detalami, z odnośnikami do całej starożytności. I było to wielkie wyróżnienie. I tą opowieścią kończę. Zapraszam Państwa na raz następny. To lubię. Kłaniam się. Łukasz Maciejewski.